W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Arko Przymierza, Dziewico Maryjo, Ty nosiłaś w swym łonie Jezusa Chrystusa, jedynego pośrednika Nowego Przymierza, trwającego wiecznie. Prosimy Cię, abyś błagała Tego, który uczynił Cię miejscem zamieszkania swej świętości, byśmy nieśli Go w naszym życiu, uświęcili Jego imię i wypełniali Jego wolę na wzór brata Stefana. Spraw, byśmy czynili to z radością i miłością i cieszyli się świętych obcowaniem i wiecznym szczęściem. My zaś będziemy wielbić Pana wraz ze wszystkimi świętymi na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.